Witajcie. Nie wiem, czy wiecie, ale od 2003 roku prowadzimy działania szkoleniowe. Tworzymy szkolenia, realizujemy je dla różnych grup odbiorców i cały czas zastanawiamy się, w jaki sposób robić to tak dobrze, żeby efekty tych szkoleń i jednocześnie wpływ był jak najwyższy, największy na rzecz rozwoju naszych pracowników, uczestników. To jest ciekawe, dlatego że kiedyś prowadziliśmy szkolenia, a dzisiaj, jak wiecie, tworzymy systemy informatyczne, między innymi system Hsys, gdzie jest cała platforma e-learningowa oparta na formule Learning Management System, czyli jakby narzędziu do tego, żeby zarządzać efektywnie rozwojem organizacją pracowników poprzez system szkoleń online i szkoleń stacjonarnych. Dzisiaj chciałbym trochę Wam opowiedzieć o naszych pewnych przemyśleniach, pewnych takich naszych doświadczeniach związanych z szkoleniami e-learningowymi, ponieważ my podeszliśmy do tego i tworzymy aż dwa moduły w naszym systemie, które pomagają szkolić pracowników na odległość. Z jednej strony moduł dotyczący szkoleń opartych, czy rozwijanych, czy tworzonych w technologii SCORM. Z drugiej strony moduł do bardzo łatwych i prostych szkoleń realizowanych w formule prezentacji wręcz PowerPointowych, dlatego że możemy te prezentacje, które mamy dzisiaj, zaimportować do naszego systemu, a potem opublikować, udostępnić naszym użytkownikom i w ten sposób przeprowadzić szkolenie, sprawdzić poziom zdobytej wiedzy, no i oczywiście dać lub nie dać pewien certyfikat. Wydaje się to bardzo proste i z założenia rzeczywiście tak jest. Znaczy sama platforma e-learningowa z założenia powinna być prosta i to są główne jej cele. Tutaj jakby nie można nic dodać. Natomiast wracając do tego, co powiedziałem Wam na samym początku mojej prezentacji, czy tego, co zacząłem wszystko tego webinaru, to przede wszystkim pytanie, w jaki sposób zwiększyć tak naprawdę efektywność tego przekazu, tego procesu rozwojowego z perspektywy samych uczestników i tego procesu rozwojowego, w którym oni uczestniczą. W naszym przekonaniu odpowiedź jest prosta, mianowicie warto, abyśmy te materiały, te treści, te szkolenia, które przygotowują nasze zespoły trenerskie lub też kupujemy na rynku, publikować i udostępniać i dostarczać nam użytkownikom w różnych procesach, w których uczestniczą nasi pracownicy, w różnych działaniach, na każdym etapie ich zatrudnienia w organizacji. Dlatego też nasz system nie jest oparty wyłącznie na platformie e-learningowej, to nie są tylko dwa moduły. Staramy się, żeby te wszystkie szkolenia mogły być wykorzystywane w różnych innych modułach, w różnych innych procesach, jak powiedziałem, w Waszych firmach. Poprzez proces onboardingowy, gdzie możemy również w momencie wdrożenia pracownika proponować mu również szkolenia e-learningowe. Poprzez proces chociażby różnego rodzaju budowania programów rozwoju talentów, czy bardziej zaawansowanych ścieżek budowania na przykład sukcesorów organizacji, poprzez na przykład chociażby system bazy wiedzy, który w organizacji również może występować i gdzie też również oprócz udostępnienia zwyczajnych tekstów, informacji, możemy również proponować automatycznie również proces rozwojowy właśnie w formule szkoleń e-learningowych. To wszystko powoduje, że te szkolenia, które stworzycie, które będziecie chcieli udostępnić pracownikom, one będą mogły być proponowane de facto w różnych momentach, w różnych potrzebach, które na co dzień posiadają i dzięki temu siła ich oddziaływania, efektywności będzie dużo większa w organizacji. I chciałbym, żebyście zastanowili się tak naprawdę w swoich organizacjach, kiedy pracownicy mogą mieć potrzebę rozwojową. Podam Wam taki ciekawy przykład, notabene kiedyś wzięty przyszedł do nas z zagranicy, zza oceanu, tak zwana filozofia Pills of Knowledge, czyli pigułki wiedzy. Filozofia bardzo prosta założenia i wszystkim bardzo pragmatyczna, ponieważ opiera się na tym, że pracownicy, mając pewną potrzebę, potrafią czy mogą w systemie, który oczywiście w danej organizacji funkcjonuje, tworzyć różnego rodzaju treści, treści szkoleniowe, treści wiedzy, aby pomagać dzięki takim małym pigułkom wiedzy innym pracownikom w takich codziennych ich potrzebach. I to jest coś, co bardzo fajnie po prostu wpisuje się w pewien model zarządzania wiedzą w organizacji, w tak zwany model organizacji samokształcącej się, gdzie sami pracownicy tworzą różnego rodzaju treści, ale zobaczcie, jeżeli damy im narzędzie, chociażby właśnie w postaci tworzenia krótkiej prezentacji w PowerPoincie, to oni też w bardzo łatwy sposób mogą uczyć siebie nawzajem, czyli tak naprawdę przekazywać wiedzę odnośnie poszczególnych różnych praktycznych procesów, które doświadczają na co dzień sami pracownicy. I to jest chyba mój główny przekaz dzisiaj i też w oparciu o doświadczenia wielu naszych klientów, które poznajemy, wdrażając nasze systemy, mogę Wam tylko przekazać, abyście korzystali z różnych szkoleń w jak najszerszym zakresie miejsc, procesów Waszej organizacji. Dzięki temu będziecie mogli jeszcze lepiej budować, tak jak powiedziałem, model organizacji samouczącej się. Drugą ważną kwestią, którą z pewnością warto, żebyście wzięli pod uwagę, to oprócz oczywiście szerszego wykorzystania treści szkoleniowych w różnych procesach, tak naprawdę najbliżej, jak tylko jest to możliwe u Waszego pracownika, jest kwestia automatyzacji. Automatyzacji w zakresie przekazywania tych treści poszczególnym pracownikom, którzy tego potrzebują.
Dzisiaj jest tak, że, czy też wcześniej tak było, że to my decydowaliśmy jako dział personalny na bazie zdefiniowanych potrzeb szkoleniowych, kto jakie szkolenie powinien przejść. Wyobraźcie sobie, że żyjemy w już takich czasach, że systemy mogą nas w tym wspierać. To one mogą tak naprawdę powodować, że pewne treści będą sugerowane pewnym odbiorcom w oparciu o to na przykład co robią, jaki jest zakres obowiązków, na jakim stanowisku pracy pracują aktualnie, czy też za jaki aktualnie projekt odpowiadają. Jeżeli tak będzie, to zobaczcie, że ta treść czy ten proces rozwojowy będzie jeszcze bardziej powszechny w waszej organizacji, dzięki czemu będziecie mieli jeszcze bardziej kompetentnych pracowników, lepiej wykonujących swoje obowiązki. Automatyzacja ma jeszcze jedno znaczenie, mianowicie dzisiaj, czy też wczoraj, bardzo często my za każdym razem musieliśmy pełnić rolę takiego administratora modułu szkoleniowego, czy też tego procesu szkoleniowego. To my musieliśmy komuś przypisać szkolenie, to my musieliśmy sprawdzić to szkolenie, to my musieliśmy potem zweryfikować sam proces. Dzisiaj może zrobić to system i zrobi to sam. Wystarczy, że spełniamy pewne kryteria, wpadniemy do jakiejś grupy, która ma określony proces rozwojowy i to się stanie automatycznie poprzez zmianę pewnego przypisania następnego na przykład dnia. I co się stanie? System przypisze automatycznie wszystkie szkolenia bez naszej jakiejkolwiek aktywności. I to właśnie też powoduje, że nasza rola jako działu personalnego się w tym momencie zmienia, bo spędzamy więcej czasu na analizie jakościowej tego procesu, a nie na po prostu administrowaniu i klikaniu w system i wykonywaniu pewnych prostych czynności, które robiliśmy do tej pory. Zastanówcie się nad tym, jak u Was to wygląda. Zobaczcie przede wszystkim, czy możecie prowadzić jakiś mechanizm automatyzacji tego procesu, a jeżeli macie wątpliwości, to skontaktujcie się ze mną, bo gwarantuję Wam, że podpowiem Wam na pewno jakieś przykłady, które pomogą Wam ten Wasz proces jeszcze bardziej usprawnić. Tego Wam życzę. Do zobaczenia.